Geniusz czy pułapka? U S A coraz bliżej cyfrowej inwigilacji finansowej? Czy Bitcoinowi grozi apokalipsa kwantowa? Kontrowersyjna propozycja zamrożenia portfela Satoshiego. Seria ataków na giełdy kryptowalut, przypadek czy ostrzeżenie dla całego rynku? Hardkorowy koksu o krypto. Milionowy zysk, bolesna lekcja i długoterminowa mądrość. Block wchodzi do elity S and P pięćset. Czy kryptowaluty pomogły mu przebić się na szczyt? S H I B wraca do gry, cztery biliony tokenów i byczy szał na rynku.
Zanim zaczniemy, witajcie na kanale Krypto Wiadomości, czyli miejscu, gdzie przedstawiamy Wam najświeższe informacje z rynku kryptowalut. Pamiętajcie proszę, żeby zostawić suba, wbić dzwonek i dać łapkę w górę, gdyż to pomaga nam rosnąć i dostarczać Wam więcej materiału. Zachęcam również do dyskusji w komentarzach na temat wydarzeń, które zaraz Państwu przedstawimy. A teraz zapraszam do zapoznania się z najciekawszymi nowinkami z tej jakże fascynującej dziedziny, jaką jest świat kryptowalut.
Geniusz czy pułapka? U S A coraz bliżej cyfrowej inwigilacji finansowej? Nowy projekt ustawy o nazwie GENIUS Act, który właśnie nabiera tempa w amerykańskim kongresie, miał być przełomem w regulacjach dotyczących stablecoinów. Ale według części środowiska kryptowalutowego może być czymś znacznie bardziej niebezpiecznym. Dla niektórych to przemycona tylnymi drzwiami cyfrowa waluta państwowa, czyli C B D C. A to już nie brzmi jak technologia przyszłości, tylko narzędzie masowej kontroli. Najgłośniejszą przeciwniczką ustawy jest kongresmenka Marjorie Taylor Greene, która twierdzi, że za pozornie rozsądnymi zapisami o stablecoinach kryje się fundament pod cyfrowy pieniądz kontrolowany bezpośrednio przez rząd. Głosów sprzeciwu jest więcej. I nie tylko wśród polityków. Eksperci ostrzegają, że wprowadzenie obowiązku zbierania danych o użytkownikach, analizowania transakcji i możliwości blokowania ich bez wiedzy właściciela to otwarta droga do stworzenia systemu znanego z chińskiego cyfrowego juana. Nowelizacje ustawy, w tym ta z marca tego roku, dodatkowo wzmacniają kontrowersje. Zwiększone wymagania identyfikacyjne i obowiązki informacyjne dla emitentów stablecoinów mają według krytyków niewiele wspólnego z walką z przestępczością, a znacznie więcej z budowaniem pełnej finansowej kontroli nad obywatelami. C B D C, czyli cyfrowy pieniądz emitowany przez bank centralny, może na pierwszy rzut oka wyglądać jak postęp. Szybkie transakcje, brak pośredników, wygoda. Ale w praktyce oznacza możliwość pełnej inwigilacji, każda złotówka, każdy przelew, każda transakcja, wszystko widoczne dla władz. A jeśli uznają, że coś się nie podoba, wystarczy jedno kliknięcie i konto przestaje działać. Dla społeczności kryptowalutowej która z definicji walczy o wolność, prywatność i niezależność finansową, to ogromny czerwony alarm. GENIUS Act niektórym jawi się więc nie jako innowacja, ale jako nowoczesna wersja cyfrowego kagańca. I choć projekt nie mówi wprost o wprowadzeniu C B D C, wielu obawia się, że to właśnie jego prawdziwy cel. Czy Bitcoinowi grozi apokalipsa kwantowa? Kontrowersyjna propozycja zamrożenia portfela Satoshiego. Pomysł, który jeszcze kilka lat temu wydawałby się czystą fantastyką, dziś zyskuje coraz więcej uwagi w świecie kryptowalut. Jameson Lopp, jeden z najbardziej szanowanych ekspertów w ekosystemie Bitcoina, ostrzega przed bardzo realnym zagrożeniem – komputerami kwantowymi, które mogą złamać obecne zabezpieczenia kryptograficzne i dostać się do portfeli zawierających miliardy dolarów. Jego rozwiązanie? Zamrozić portfel należący do samego Satoshiego Nakamoto, zanim zrobi to ktoś inny. Lopp, który kieruje działem technologii w firmie Casa, nie snuje apokaliptycznych wizji dla sensacji. Na niedawnym wydarzeniu w San Francisco przedstawił konkretne propozycje, jak zabezpieczyć bitcoina przed przyszłym zagrożeniem ze strony komputerów kwantowych. W jego planie znalazło się między innymi zakazanie wysyłania środków na przestarzałe adresy, blokowanie nieaktywnych od lat monet oraz wdrażanie cyfrowych podpisów odpornych na nowe typy ataków. Najwięcej emocji wzbudza jednak pomysł zamrożenia legendarnego portfela, który według wielu obserwatorów należy do twórcy bitcoina, Satoshiego Nakamoto. Portfel ten zawiera około miliona bitcoinów, które nigdy nie zostały ruszone. Lopp ostrzega, że jeśli hakerzy wykorzystają kwantową technologię do przejęcia tych środków, nikt nie będzie wiedział, czy to prawdziwy Satoshi wrócił, czy może doszło do największego włamania w historii kryptowalut, a to może wywołać chaos na rynku. Z drugiej strony pojawiają się głosy krytyczne. Propozycja wprowadzenia tak drastycznych zmian oznaczałaby konieczność przebudowy kluczowych elementów całej infrastruktury Bitcoina. Nowe podpisy zwiększają rozmiar transakcji, co nie spodoba się górnikom i operatorom portfeli. Są też alternatywy, jak choćby B I P trzysta sześćdziesiąt, oferujące inne podejścia do zabezpieczeń, choć one również nie są pozbawione wad. Jedno jest pewne. Temat bezpieczeństwa Bitcoina wchodzi właśnie w zupełnie nową fazę. A jeśli ostrzeżenia Jamesona Loppa okażą się trafne, to czas na działanie może kończyć się szybciej niż nam się wydaje. Seria ataków na giełdy kryptowalut, przypadek czy ostrzeżenie dla całego rynku? Lipiec zapisze się w historii rynku kryptowalut jako miesiąc intensywnych cyberataków. W zaledwie kilka dni doszło do dwóch dużych włamań na giełdy, które łącznie kosztowały ofiary ponad siedemdziesiąt milionów dolarów. A to może być dopiero początek. W minioną środę hakerzy zaatakowali działającą na Seszelach giełdę Big One, z której skradziono około dwudziestu siedmiu milionów dolarów. Zaledwie dwa dni później, w piątek, ofiarą eksploita padła indyjska platforma CoinDCX. Tym razem łupem przestępców padło aż czterdzieści cztery miliony. Co ciekawe, w żadnym z tych przypadków nie doszło do klasycznego przejęcia kluczy prywatnych użytkowników.
Zamiast tego hakerzy wykorzystali luki w zabezpieczeniach wewnętrznych systemów giełd. W przypadku CoinDCX chodziło o konto, które służyło do zapewniania płynności na innej platformie. Po złamaniu zabezpieczeń serwera przestępcy przejęli nad nim kontrolę. Prezes giełdy, Sumit Gupta, uspokajał, że dotknięte było jedynie operacyjne konto, które jest całkowicie odseparowane od portfeli klientów. Straty mają zostać pokryte z rezerw giełdy. Do sprawy błyskawicznie odniósł się również blockchainowy detektyw, znany jako Zach X B T, który w przeszłości wielokrotnie tropił podejrzane ruchy w przestrzeni Web trzy. Tym razem zarzucił giełdzie CoinDCX brak transparentności. Według niego informacja o włamaniu pojawiła się dopiero siedemnaście godzin po incydencie. I to dopiero wtedy, gdy temat zaczął krążyć w sieci. Zbieg okoliczności czy nie, dokładnie rok wcześniej, niemal co do dnia, ofiarą włamania padła inna indyjska giełda, WazirX. Wtedy przestępcy zniknęli z kwotą przekraczającą dwieście trzydzieści milionów dolarów. A w tym samym miesiącu, co ataki na Big One i CoinDCX, celem hakerów stała się też giełda G M X, z której wyprowadzono czterdzieści milionów dolarów. To wszystko pokazuje, że mimo postępu technologicznego i rosnącej wyceny cyfrowych aktywów, kryptowalutowy sektor wciąż nie jest w pełni odporny na cyberprzestępczość. Coraz bardziej wyrafinowane ataki przypominają, że bezpieczeństwo nie może być dodatkiem, musi być fundamentem. Hardkorowy koksu o krypto. Milionowy zysk, bolesna lekcja i długoterminowa mądrość. Robert Burneika, znany szerokiej publiczności jako hardkorowy koksu, opowiedział niedawno o swoich doświadczeniach z inwestowaniem w kryptowaluty. Gościł w podcaście Żurnalisty, gdzie nie zabrakło wątków związanych z pieniędzmi, inwestycjami i Ethereum. Burneika wspomina, że już jako osiemnastolatek prowadził własną firmę i szybko wyjechał do Stanów Zjednoczonych, gdzie nauczył się twardych zasad zarabiania i oszczędzania. W rozmowie przyznał, że na rynku kryptowalut udało mu się zarobić ponad milion złotych, ale jak podkreślił, swoje też stracił. Najciekawsza historia dotyczy jego inwestycji w Ethereum podczas pandemii. Wtedy kupił kryptowalutę po około stu dolarów za sztukę, za łączną kwotę pięćdziesięciu tysięcy dolarów. Niestety chwilę później ogarnął go strach, więc sprzedał wszystko po nieco wyższej cenie. Jak się później okazało, zbyt wcześnie. Kilka miesięcy później Ethereum kosztowało ponad cztery tysiące dolarów. Gdyby wtedy nie sprzedał, wartość jego inwestycji mogłaby wzrosnąć nawet do dwóch milionów dolarów. Dla Burnejki ta historia była lekcją. Emocje to zły doradca. Jego zdaniem tylko długoterminowe myślenie może przynieść sensowne rezultaty w świecie kryptowalut. Podejmowanie decyzji pod wpływem chwilowych wahań nastrojów kończy się zazwyczaj fiaskiem.
Dla osób śledzących polską scenę kryptowalut nie jest to żadna nowość. Burneika już wcześniej mówił o swoim zainteresowaniu blockchainem. Występował w transmisjach na żywo, pojawiał się na branżowych wydarzeniach i współpracował z firmami zajmującymi się kopaniem kryptowalut. Jak sam mówi, nie jest żadnym ekspertem, ale wie, że w tym świecie liczy się nie tylko odwaga, ale i cierpliwość, a jego historia to kolejny dowód na to, że nawet twardziele uczą się na błędach. Block wchodzi do elity S and P pięćset. Czy kryptowaluty pomogły mu przebić się na szczyt? Akcje fintechowej spółki Jacka Dorseya, znanej dziś jako Block, poszybowały w górę o ponad dziesięć procent po ogłoszeniu, że dwudziestego trzeciego lipca dołączy do prestiżowego indeksu S and P pięćset. Zastąpi w nim firmę Hess i stanie się częścią elity amerykańskich korporacji. Dla rynku to nie tylko prestiżowy awans, ale też mocny sygnał, że świat finansów coraz odważniej skręca w stronę cyfrowej rewolucji. Block od lat kojarzony jest z nowoczesnymi usługami płatniczymi. Terminale Square, aplikacja Cash App czy inwestycje w Bitcoina to tylko część jego działań. Firma od dawna nie ukrywa, że blockchain i kryptowaluty to jeden z jej filarów. Sam Jack Dorsey, współzałożyciel Twittera, wielokrotnie powtarzał, że wierzy w przyszłość Bitcoina jako waluty internetu. Wejście do indeksu S and P pięćset to nie tylko zaszczyt, to także realne pieniądze. Fundusze pasywne, które odwzorowują skład indeksu, muszą kupić akcje nowej spółki, co może wygenerować miliardowe przepływy kapitału niemal automatycznie. Dla Block to ogromna szansa, zwłaszcza w momencie, gdy kryptowaluty i sztuczna inteligencja znów przyciągają uwagę inwestorów. Warto jednak pamiętać, że nie wszystko było różowe. Jeszcze kilka miesięcy temu Block rozczarował wynikami kwartalnymi, a prognozy nie napawały optymizmem z powodu globalnej niepewności. Mimo to kapitalizacja firmy utrzymuje się powyżej czterdziestu pięciu miliardów dolarów, to więcej niż wiele firm już obecnych w indeksie. Nie bez znaczenia jest też fakt, że niedawno do S and P pięćset trafiła również giełda Coinbase. To pokazuje, że amerykański indeks coraz częściej otwiera się na firmy z sektora blockchain i kryptowalut, a to może być dopiero początek. Dla jednych to efekt chwilowej mody, dla innych dowód na to, że cyfrowe finanse naprawdę zmieniają świat. Niezależnie od opinii, Block ma teraz szansę, by udowodnić, że nie tylko dobrze wygląda w indeksie, ale też potrafi realnie napędzać nową falę finansowej innowacji. S H I B wraca do gry, cztery biliony tokenów i byczy szał na rynku. Shiba Inu znów zaskakuje. Tym razem nie jest to chwilowy wyskok, ani kolejny memowy entuzjazm. W ciągu jednej nocy na rynku przetoczono prawie pięć bilionów tokenów S H I B, co wywołało lawinową reakcję inwestorów i popchnęło cenę powyżej dwustudniowej średniej kroczącej po raz pierwszy od stycznia. Między pierwszą a piątą rano czasu U T C osiemnastego lipca cena S H I B wzrosła o dwanaście procent w zaledwie kilka godzin. Jednak najważniejszym sygnałem nie była sama cena, ale wolumen. W ciągu zaledwie jednej godziny przetworzono blisko pięć bilionów tokenów, czyli ponad trzykrotnie więcej niż przeciętna dobowa aktywność na tym rynku. Takie liczby nie biorą się z przypadku.
To sygnał poważnych pieniędzy, planów i strategii dużych graczy. Co istotne, S H I B bez większego wysiłku przebił psychologiczną barierę piętnastu tysięcznych dolara i ustabilizował się powyżej czternastu i ośmiu dziesięciotysięcznych, budując solidne wsparcie techniczne. W tym samym czasie rezerwy na giełdach spadły do poziomów niewidzianych od dwóch lat. To klasyczny znak akumulacji, duże portfele kupują i wycofują tokeny z obiegu, zmniejszając dostępność i podbijając cenę. Na wykresie dziennym formuje się także układ znany jako podwójne dno, klasyczny sygnał odwrócenia trendu. S H I B aktualnie balansuje w strefie oporu między piętnastoma a szesnastoma tysięcznymi dolara, a jeśli byki utrzymają presję, kolejnym celem może być poziom szesnastu tysięcznych. Wielu analityków przyznaje, Shiba Inu przestaje być traktowany jak mem. Pokazuje strukturę, wolumen i determinację inwestorów, zarówno detalicznych, jak i instytucjonalnych. Przebicie średniej dwustudniowej wyraźnie przyciągnęło uwagę rynku. A w świecie kryptowalut taki techniczny sygnał często oznacza początek większego ruchu. Czy to nowy rozdział dla S H I B? Jeśli momentum się utrzyma, memowa kryptowaluta może okazać się jednym z bardziej zaskakujących zwycięzców tego sezonu.
To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, subskrybuj i kliknij dzwonek, ponieważ jak wspominałem na początku, bardzo nam to pomaga w rozwijaniu się regularności oraz polepszaniu jakości treści, które Wam dostarczamy. Zachęcam do dyskusji w komentarzach na wyżej przedstawione tematy. Który news był najmocniejszy? Co jeszcze chcielibyście zobaczyć na kanale? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ostrzeżenie o ryzyku. Żadna z analiz ani informacji zawarta w tym filmie czy kanale nie jest rekomendacją inwestycyjną w rozumieniu przepisów rozporządzenia ministra finansów z dnia dziewiętnastego października dwa tysiące piątego roku w sprawie informacji stanowiących rekomendacje dotyczące instrumentów finansowych lub ich emitentów. Dziennik Ustaw z dwa tysiące piątego roku numer dwieście sześć, pozycja tysiąc siedemset piętnaście. Wszystkie informacje są prywatną sugestią właścicieli kanału, którzy nie ponoszą odpowiedzialności za działania widzów na rynku kryptowalut, podjęte na podstawie informacji zawartych na nim oraz poniesione przez to zyski bądź straty. Każdą informację należy poddać własnej analizie i w oparciu o nią podjąć stosowną decyzję. Nie polecam kopiować moich zagrań ani analiz. Kanał oraz zawarte na nim informacje, analizy czy relacje wyłącznie mają charakter rozrywkowy. Pamiętaj, że inwestowanie na rynku kryptowalut niesie ze sobą ryzyko utraty części lub całości środków. Wchodząc w ten rynek, podejmujesz własną, świadomą decyzję i akceptujesz to.